Dzień dobry. No, jestem Zuza. No, przepraszam was za tą muzykę w tle, ale no niestety sąsiedzi bawią się w D J-a. Muszę was powiadomić o tym, że przez najbliższe dużo czasu, tak myślę, że do końca wakacji nie będzie filmów. A dlaczegoż to? Dlategoż to, ponieważ ja wyjeżdżam. Teraz byłam u rodziny. No i znowu wyjeżdżam, więc co? Nie będę ze sobą brał komputera raczej. I nagrywał odcinków w trakcie, kiedy mam wypoczywać, tak? Więc przepraszam moje krzesło, ale no przepraszam, nie będzie odcinków chwilowo. To może za trzy tygodnie, dwa, ale nie, na razie nie. Więc na razie odcinków z Minecrafta nie będzie. Może survival. Też nie mam z kim nakręcić. Natalka wyjechała do Londynu, więc sorry. Ale tak myślę, że do końca wakacji nie będzie odcinków z Minecrafta. Na pewno nie z multiplayer. Z survivalu może jeden wyjdzie. No, to ja chciałam powiedzieć. To... Pa, pa. Au.